dziewięć, stacja oddziału terenowego zero sześć Polskiego Związku Krótkofalowców. Witam kolegów serdecznie. Przy mikrofonie Andrzej, Paweł dziewięć Cezary Paweł Urszula. Chciałem przedstawić garść informacji w naszym cotygodniowym komunikacie. W uzupełnieniu informacji z ostatniego komunikatu o stacji okolicznościowej H F jeden N T G B informuję kolegów, że stacja będzie czynna od dwudziestego siódmego marca do trzydziestego pierwszego marca. Karty Q S L W S P dziewięć P B H i oddział terenowy zero sześć. Stacja uruchomiona jest przez Integracyjny Klub Krótkofalowców przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym dla dzieci niewidzących i niedowidzących. I okazją do tej pracy jest pierwszy międzynarodowy turniej Goalball. I ta gra jest to gra zespołowa stworzona już wiele lat temu, przeznaczona właśnie dla osób niewidzących i niedowidzących, odbywająca się <laughs> w zupełnej ciszy, tak aby zawodnicy mogli słyszeć dzwoneczek, który znajduje się w piłce, którą te zawody są przeprowadzane, a zespoły są trzyosobowe. Także zapraszam wszystkich kolegów do łączności z tą stacją. siedemnastego maja w Urzędzie Wojewódzkim Województwa Mazowieckiego w Warszawie w Centrum Zarządzania Kryzysowego odbyło się spotkanie przedstawicieli oddziałów terenowych tamtejszego rejonu z Warszawy i urzędników Centrum Kryzysowego, gdzie omówiono i przedstawiono sprawę łączności w sytuacjach kryzysowych. Przedstawiono tam zakres działania P Z K, możliwości techniczne i umiejętności operatorskie. Omówiono wszelkie różnego rodzaju próby, jakie były i są u nas prowadzone w tej działalność grupy M KOM P Z K w niektórych rejonach, gdzie działają dosyć aktywnie. No, wspominam o tym tutaj też dlatego, że w naszym rejonie o tej sprawie raczej jest cisza, nic się nie mówi. Z informacji, jakie <laughs> udało mi się uzyskać, to wiem, że są u nas dwie grupy kolegów krótkofalowców w Oleśnie i Częstochowie, którzy zajmują się tą sprawą. Jest to chyba temat warty większej uwagi. Temat, który w ramach łączności kryzysowych i nie tylko i tworzeniu takich sieci może przynieść korzyści nie tylko urzędom państwowym czy innym, ale i nam jako krótkofalowcom.
Tu Stefan Paweł dziewięć, Paweł Natalia Barbara przez dziewięć. S P Contest Marathon. Ten rodzaj współzawodnictwa będzie w tym roku dalej kontynuowany. Natomiast są pewne drobne zmiany w regulaminie. Wszystkich kolegów zainteresowanych odsyłam do strony P Z K, gdzie w dziale nowości zamieszczony został właśnie obowiązujący na ten rok regulamin tego współzawodnictwa. Od najbliższą sobotę, niedzielę mamy duże zawody światowe, czyli C Q W P X Contest i w ramach tych zawodów ze Szwecji czynna będzie stacja S H trzy Y, pracująca w kategorii multi-multi z międzynarodową obsadą operatorską. Są to głównie członkowie grupy J. Miło mi tu powiedzieć, że jednym z operatorów tej stacji będzie nasz kolega Karol S P osiem Halina Maria Zofia. Można powiedzieć, że życzymy im jak najlepszych wyników w tych zawodach. No to były takie wiadomości natury ogólnej. Teraz troszkę takich D X-owych ciekawostek i informacji. Stacja V P dwa V, która jest polską wyprawą D X-owa, która działa do pierwszego kwietnia z Wysp Dziewiczych. No, można zaobserwować dosyć duże zainteresowanie działalnością tej stacji. Trudno tam się jest dowołać, no ale przynajmniej ja mam takie odczucie, że usytuowanie anten jest troszkę niekorzystne dla tego kierunku na Europę i na Polskę. No bo wiem, że koledzy, z którymi rozmawiałem, którym, którym udało się <laughs> nawiązać łączności z nimi, no, mieli trochę problemów. No ale w każdym razie można pogratulować tylko kolegom w każdym razie tej wyprawy, pozazdrościć im, no, a tym, którym się udało zaliczyć łączność, tylko pogratulować. Z Austral Island będzie pracować, właściwie pracuje już od dwudziestego marca do pierwszego kwietnia stacja T X sześć G. Tadeusz Ksawery, szóstka Grażyna. Pracuje misją S S B C W R T T Y i proszą o wołanie na C W i R T T Y jeden kiloherc powyżej, natomiast na S S B o pięć kiloherców wyżej. No, z tych informacji i uwag, jakie już zdążyłem zaobserwować, <laughs> ta uwaga jest niezbyt przestrzegana przez różnych krótkofalowców na świecie i niektórzy nawet starają się wołać na częstotliwości stacji, no, sprowadzając to niepotrzebne zamieszanie.
Następnie Chapman Island, tam od dwudziestego pierwszego marca do, trzeciego, do trzydziestego pierwszego marca emisjami S S B, S D T Y i C W będzie pracować międzynarodowa wyprawa, której Q S L managerem jest V E siedem N Y, a wyprawa będzie pracować pod znakiem Z L siedem A A A. Zofia Ludwik siedem, Adam, Adam, Adam. No, następna taka I D X-owa informacja od dwudziestego ósmego marca do dziewiątego kwietnia z Myliszois będzie pracować stacja V K dziewięć M T. Wszelkie informacje o pracy tego zespołu są na ich stronie internetowej w w w kropka v k dziewięć m t kropka com. No a na koniec jeszcze taka jedna informacja, która raczej rzadko się <laughs> pojawia. Być może niektórzy z kolegów zauważyli, zwrócili też uwagę na stację Y I jeden H R, Y Irena jeden Halina Roman, pracująca z Iraku. Stacja ta jest, tak jak mówiłem, dosyć aktywna na pasmach, ale jak się okazuje, jest to stacja piracka. <laughs> Łączności z nią nie gwarantują ani K D, ani są w zasadzie nawet niezgodne z przepisami. A tyle informacji w krótkim dzisiejszym komunikacie. Dziękuję kolegom za wysłuchanie. Jeżeli może ktoś z kolegów ma jakieś uwagi czy jakieś informacje, to proszę bardzo. Tu S P dziewięć Paweł, Natalia Barbara przez dziewięć. S P dziewięć Paweł, Natalia przez Barbara przez dziewięć. Nie słyszę nikogo. Dziękuję więc kolegom za wysłuchanie. Serdecznie pozdrawiam i do ponownych spotkań. S P dziewięć Paweł, Natalia Barbara przez dziewięć.